Twórca niezwykle innowacyjnej plantacji kwiatów, które podbiły serca całej Europy.
Pomysł na produkcję kwiatów pod szkłem miał mój dziadek Jan Ptaszek, który już 60 lat temu zaczął hodować pierwsze kwiaty pod szkłem.
Lubelska miejscowość Stężyca, a tam szklarnie na 15 hektarach. To stąd miliony róż, anturiów i orchidei trafiają na największe europejskie giełdy kwiatowe. Polskie kwiaty coraz częściej wygrywają z holenderskimi.
Do doświetlania roślin używamy 9 własnych elektrowni. Zużywamy 4 razy więcej światła niż Lublin. Tutaj właśnie na tych terenach, gdzie była ziemia szóstej klasy, były piaski. Zbudowałem od podstaw sam swoją firmę. Jak sobie pomyślę, ile wzruszeń, ile przyjemności nasze kwiaty dają paniom, a ile panowie zyskują dzięki tym wzruszeniom od pań, to jest też kolejna siła napędowa do ciężkiej pracy.